Cześć, dzień dobry. Nie dopowiedziałam dwóch rzeczy, więc tutaj szybciutko. A propos błędów. Pamiętajmy, że czy chodzi o prawo przyciągania, czy prawo założenia Goddarda, chodzi również we wszystkim, co manifestuje, co ma pomóc Ci w realizacji marzeń, chodzi również o wdzięczność. Czyli jeśli masz ten efekt, już go widzisz przed sobą, czujesz go, czujesz swoją nową wersję siebie, taką, która ma wymarzony dom, wymarzonego faceta, nową świetną pracę, realizuje się, więc Ty też już czujesz tę wdzięczność, tak po prostu. Cieszysz się, więc y, pilnuj też swoich wibracji, żeby były możliwie jak najwyższe. W zgodzie z Tobą i z tym Twoim pragnieniem jak najwyższe, bo to tylko Ciebie przybliża, więc wdzięczność, wysokie wibracje yy, i oczywiście wiara w to, że to po prostu, skoro jest w wymiarze energetycznym, to po prostu już do Ciebie przyszło, przyjdzie, jest, będzie. Więc y, poczuj to, poczuj to i uwierz. A jeśli chodzi o robienie, bo też o tym wspominałam, tak, robimy. Ale kiedy jest robienie z impulsów, kiedy jest robienie z flow, nie czuć tej ciężkiej pracy tak naprawdę, bo to jest praca, która przynosi efekt i to jest piękne. Przecież ludzie nie są stworzeni po to, żeby leżeć, patrzeć w sufit i pachnieć, tylko po to, żeby działać, działać w tym flow i czuć efekt. Więc masz to swoje marzenie, masz to swoje pragnienie. Przychodzą synchrony, żeby działać. No sorry, żeby ukończyć maraton, trzeba wystartować, ale działanie we flow jest zupełnie, zupełnie inne. Jakby masz takie uczucie, że dmucha coś w twoje żagle, że po prostu masz te skrzydła, masz tę moc. Jest po prostu e, lekko, jest lżej w tym flow niż wtedy, kiedy jest opór. Nie jest napięta ta guma. Mam nadzieję, że, że osiągniesz taki efekt i że to wszystko jest dla Ciebie dostępne. A jest dostępne. Kwestia praktyki, zawierzenia, wdzięczności, odpuszczenia. Za dzisiaj dziękuję. Buziaki.